Nadejszła niepokorna siła. Czas tam wejść. Wow. Jesteśmy, moi drodzy, w endzie. O, piasek, który tu wyrzuciłem ostatnio. Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w dzisiejszym filmiku. Witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Bobby. Dzisiaj przyszliśmy sobie do endu. Tak troszeczkę słaba miejscowa. Zobaczmy, co jest za tym. W sumie to tak słabo widzę trochę, to wezmę sobie pochodnie. A wy, moi drodzy, nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, ponieważ filmy pojawiają się tu co jakiś czas. I żebyście po prostu nie pominęli żadnego filmu, tak? No, ja o was dbam. Czy tu będzie jakieś tajne przejście? Mo... O kur... Ale dobra, przeszłem do korytarza, to się liczy, że do jakiegoś korytarza przyszedłem. On gdzieś prowadzi. A, e, na skok wiary mnie prowadzi. E, to ja może podziękuję w takim bądź razie. E, powiem tak. W mega dziwnym miejscu. Oj, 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 ile lawy. Już lawa, spokój. Kurde, ile tu lawy. Skąd ona się... O matko, nasz stamtąd idzie. Luju, to my se fortecy nie zwiedzimy. Kurde, w trochę słabym miejscu nas tu porobiło, chociaż w sumie mogę tam się zabudować. No to można na tam iść. Dobra, idziemy tam. Tutaj sobie wykopię gdzieś dziurę, w której, nie ukrywajmy, chcę wpaść. Bo jest tu na przykład skrzynka, w której jest... Wow! Całkiem sporo itemków. Więc fajnie, fajnie. Tutaj trzeba sobie jakieś takie schodki na górę porobić, żeby jako... Oj. Nie w tym miejscu. Dobra. W razie co, to mamy jak wrócić. Dobra. Więc jakieś schodki tutaj na dół już mamy. Co tutaj jest? Tutaj jak widać ewidentnie skok wiary. A pójdźmy w tamtą stronę. Co tam było? Eee, tutaj jest lawa, to wiem. Ona się tu wylewa. A ona w ogóle się tu... Nie, to niedobrze.
Dobra, myślę, że o, uchroniliśmy się trochę od tego. I możemy się przejść troszeczkę. O nie, zaczyna się. Miliony korytarzy, ale tutaj widzę skrzynkę, więc sobie jej nie odpuszczę. Nikogo nie ma. O, proszę bardzo, więcej nether e, tych kusiów. Kurczę, żeby się nie pogubić. Dobra, pójdę tu. O, skrzynka. Wow. Siodło. Wow, możemy konia szukać. Dobra, teraz y, moment. Tu jest droga powrotna, to idę w prawo. Tutaj są jakieś takie uprawy, wejście na górę. A na górze nic. No, trzeba zobaczyć. O, skrzynia kolejna. Zobaczmy, co jest w tej skrzynce. Eee, więcej złota. Więcej dla kunia. Kurczę, ja to bogaty dzisiaj stąd wyjdę. Dobra, nie chcę za bardzo tutaj się rozłazić, bo zaraz się zgubię, znając mnie. A co jest tutaj? Kolejny korytarz, proszę bardzo. Może tutaj też będzie jakaś skrzynka zaraz. Eee, nie, tutaj jest niestety tylko ślepa uliczka. No nic to, lecimy dalej. Próbujemy coś tutaj porobić. My możemy to zebrać. Nie wiem, po co to jest, możecie pisać w komentarzach, bo szczerze powiedziawszy ja tak za bardzo się nie zagłębiałem w Minecrafta. Przynajmniej w te netherowe sprawy. Tak, wiem, w poprzednim odcinku powiedziałem, że idziemy do Endu, idziemy do Netheru. Troszeczkę mi się niestety no pokiepściło. Źle powiedziałem. Kurde, ale to jest mocne. Tą skrzynkę już wypatroszyliśmy. E, no i co? No to chyba tyle ze zwiedzania, chyba jak na razie. Myślę, że możemy wracać do nas, do naszego państewka, można by powiedzieć. O, dobra, jesteśmy. Tutaj jest nasz... Dziwi, dziwi mnie tylko, że nie mogę niszczyć tego. Muszę zniszczyć obsydian i dopiero mi się rozwali ten. Już gada jakby. Jezu, aż się przestraszyłem trochę. Mi coś prze...
Ej, słyszę dźwięk dosłownie jakby mi coś przeszło z netheru tutaj, bo słyszę jakieś takie he? A dobra, bo jest noc, no dobra, no to może wiele wyjaśniać, na przykład zombie, na przykład coś takiego. Więc to może trochę wyjaśniać. O, oni już umierają z tego co słyszę, wejdę sobie na górę, żeby zobaczyć sytuację. Dalej go gdzieś słyszę, ale go nie widzę. O, o. Lama? To jest wędrownik jakiś. Słucham. Aha. On jest na wymianę, gość. Ale powiem panu, że bardzo fajne pan ma lamy, naprawdę. Dobre lamy. Eee, no tak, bo one puszczałem ślinkę. Aha, nic się nie stało, no dobra. Ehm, tak, eee, trochę jestem zawiedziony tym netherem, bo no niestety troszeczkę mało miejsca tam mieliśmy. Yy, aczkolwiek yy, fajnie było się tam przejść, odwiedzić, zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda. To był taki krótki film, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Lajkujcie, żeby były następne takie odcinki. Mam nadzieję, że niebawem pojawi się następny. Do zobaczyska w przyszłości. Siema!